Prokrastynacja nie jest brakiem działania. Jest próbą ochrony siebie. Dlaczego nic nie robisz, choć tak bardzo chcesz? Psychologia prokrastynacji i samoodrzucenia. Na podstawie Piers Steel, The Procrastination Equation oraz Neil Fiore, The Now Habit. Dlaczego stoisz w miejscu, choć masz wielkie plany? Każdy człowiek zna ten moment. Masz listę rzeczy do zrobienia. Masz cel, który naprawdę cię ekscytuje. Masz wiedzę, pomysły, narzędzia. A mimo tego nie robisz nic. Patrzysz na zadanie, czujesz napięcie, zamykasz laptopa i mówisz sobie: zrobię to jutro. Muszę być bardziej zmotywowany. Muszę się ogarnąć. A jutro wygląda identycznie jak dziś. Piers Steel udowadnia, że to nie brak motywacji, to nie lenistwo, to nie brak dyscypliny. To psychologiczna mieszanka lęku, wstydu, perfekcjonizmu, niskiego poczucia skuteczności i wyuczonych reakcji mózgu, które próbują dać ci ulgę kosztem twojego życia. Ten film nie jest o planowaniu, jest o zrozumieniu, dlaczego chcesz, ale nie robisz. Dlaczego to nie jest lenistwo. Różnica między brakiem działania a brakiem chęci. Psychologia od dawna wie jedno. Leniwy człowiek to ktoś, kto nie chce czegoś robić. Prokrastynator to ktoś, kto chce, ale nie potrafi zacząć. Neil Fiore w The Now Habit pisze, że ludzie mobilizowani przez strach i presję nie działają sprawniej, działają gorzej. Bo odkładanie pojawia się wtedy, gdy zadanie jest połączone z lękiem przed oceną, lękiem przed porażką, perfekcjonizmem, musi być idealnie od pierwszego razu, poczuciem winy, niskim poczuciem własnej skuteczności. To nie brak chęci, to psychiczna blokada. Dlatego największym błędem jest mówienie: weź się w garść, po prostu zrób, trzeba się zmotywować. Bo prokrastynacja nie wynika z motywacji, wynika z emocji. Równanie prokrastynacji Piera Steela. Dlaczego twój mózg mówi później? Steel stworzył równanie, które wyjaśnia, dlaczego działasz lub nie. Motywacja równa się oczekiwanie razy wartość, podzielić na impulsywność razy odroczenie. Co to oznacza? Oczekiwanie, czy wierzę, że dam radę? Jeśli myślisz, na pewno zawalę, motywacja spada do zera. Wartość, czy to ma dla mnie znaczenie? Zadania bez znaczenia są automatycznie odkładane. Impulsywność, jak szybko tracę skupienie. Im bardziej reaktywny układ nerwowy, tym trudniej zacząć. Odroczenie, czy nagroda jest daleko? Im bardziej odległy cel, tym mniejsza motywacja tu i teraz. To równanie mówi jedno. Nie odkładasz, bo jesteś słaby. Odkładasz, bo matematyka twojego mózgu nie widzi korzyści tu i teraz.
Lęk przed oceną i perfekcjonizm. Dlaczego chcesz, ale się boisz? Neil Fiore opisuje coś kluczowego. Prokrastynacja to często forma ochrony własnej wartości. Jeśli nie zaczniesz, nie możesz oficjalnie ponieść porażki. Nie możesz być oceniony. Nie musisz konfrontować się z tym, czy jesteś wystarczająco dobry. Dlatego ludzie perfekcjonistyczni odkładają najczęściej. Dla nich każdy błąd to zagrożenie, nie informacja zwrotna. Podświadomie wierzą, jeśli zacznę i nie pójdzie idealnie, to znaczy, że ja jestem nieidealny. Lepiej nie zaczynać, niż zacząć źle. To emocjonalna logika. Odroczenie równa się chwilowa ulga. Ale ta ulga później zamienia się w wstyd i poczucie winy. I cykl zaczyna się od nowa. Cykl samookarcania. Jak traktujesz siebie, gdy zawalasz? Fiore pisze, że najgorszą częścią prokrastynacji nie jest odkładanie. Najgorsze jest to, co robimy sobie po odłożeniu. Wewnętrzny dialog wygląda tak. Znowu to zrobiłem. Jestem beznadziejny. Inni potrafią, a ja nie. Zawsze wszystko psuję. To nie są fakty. To jest samo odrzucenie. Im bardziej karzesz się za odkładanie, tym większy jest lęk przed kolejnym zadaniem. A im większy lęk, tym większa prokrastynacja. To błędne koło. Lęk, odroczenie, wstyd, samokrytyka, jeszcze większy lęk. Możesz chcieć zmienić życie, ale jeśli sposób, w jaki mówisz do siebie, przypomina karę, a nie wsparcie, twój mózg będzie unikał działania, by chronić cię przed twoją własną reakcją. Dlaczego jutro wydaje się lepsze niż dziś? Mózg, który szuka ulgi, a nie szuka rozwiązania. Steel tłumaczy, że dla mózgu liczy się ulga tu i teraz, nie w przyszłości. Kiedy odkładasz, dostajesz natychmiastową nagrodę. Spokój, brak stresu, poczucie kontroli, chwilowy komfort. Twoje ciało uczy się, kiedy mówię zrobię to jutro, czuję się lepiej. A mózg zawsze będzie powtarzał to, co daje ulgę. Nawet jeśli długoterminowo cię niszczy, prokrastynacja nie jest brakiem motywacji. To nawyk dawania sobie ulgi. Jak przerwać cykl? Model zmiany według Steela i Fiore. Nie zmienisz prokrastynacji siłą woli. Zmiana wymaga nowych doświadczeń. Po pierwsze, zmniejsz lęk, zacznij od pięciu minut. Fiore pisze, że najważniejsze jest wejście w zadanie, nie wykonanie, wejście. Pięć minut to nie obowiązek, to sygnał dla mózgu, to nie jest zagrożenie. Po drugie, zmniejsz perfekcjonizm, skup się na wersji byle jaka. Steel pokazuje, że rozpoczęcie zadania natychmiast zwiększa motywację.
Mózg widzi postęp, rośnie dopamina, zaczynasz chcieć działać. Po trzecie, zmień narrację. Przestań karać się za odroczenie. Prokrastynacja jest informacją, nie wyrokiem. Każde odroczenie mówi o jednej z czterech rzeczy. Boję się, nie wierzę w siebie, nie widzę sensu, jestem przeciążony. To nie argumenty przeciwko tobie, a wskazówki, co potrzebuje uwagi. To nie ty jesteś problemem. Nie jesteś leniwy. Nie jesteś słaby. Nie jesteś niezdyscyplinowany. Prokrastynacja nie jest cechą charakteru, jest reakcją emocjonalną na zagrożenie, które widzi mózg. Kiedy zaczynasz rozumieć swój mechanizm, przestajesz karać siebie, a zaczynasz działać. To był kolejny odcinek kanału Podświadomość na głos. Miejsca, w którym mówimy to, co zwykle przemilczane. Jeśli ten materiał pomógł Ci spojrzeć inaczej na siebie i swoje myśli, zostaw komentarz. Powiedz, co najbardziej Cię poruszyło. A jeśli chcesz wejść jeszcze głębiej w psychologię, emocje i schematy działania umysłu, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Nowe filmy pojawiają się w każdy poniedziałek i czwartek o szesnastej. Dziękuję, że słuchasz. Do usłyszenia w ciszy Twojego umysłu.